Panie i panowie, witam ponownie. Dzisiaj krótki i lekki filmik na temat coraz bardziej popularnego systemu operacyjnego, jakim jest Parrot OS / Parrot Security. Parrot jest systemem zbudowanym na bazie Debiana i stał się poważną alternatywą do systemu Kali Linux. Dostępny na stronie parrotlinux.org w kilku wersjach, które możemy zobaczyć. No, wersja, która nikogo nie zdziwi, to jest wersja Security, przeznaczona do wykonywania różnych zadań związanych z cyber security, takich jak testy penetracyjne. Inna wersja bardzo ciekawa to jest wersja bardziej cywilna do zastosowań domowych, czego nie ma w przypadku Kaliego. No i wersja na inne urządzenia, takie jak wersja na Raspberry Pi, która się znajduje tutaj. Trzy rzeczy, o których warto wspomnieć, jeżeli chodzi o Parrot OS. Po pierwsze, branding. Niezbyt merytoryczne, ale branding Parrot Security jest po prostu imponujący. System wygląda świetnie. O ile w przypadku Kaliego mamy wrażenie posiadania w ręku prostego, zoptymalizowanego do wykonywania konkretnych rzeczy narzędzia, które zresztą robi to dobrze. O tyle w przypadku Parrot OS, no, możemy mieć wrażenie, że trzymamy w ręku niemalże dzieło sztuki, czego banalnym przykładem są bardzo proste rzeczy, takie jak tapety, ale ktoś w nie włożył niewiarygodną ilość wysiłku i one wyglądają rewelacyjnie. No, oczywiście wszystko jest kwestia gustu, one mogą się podobać lub nie, ale na pewno nie zostaną zapomniane. Tak więc bardzo niemerytoryczna kwestia i również niemerytoryczny jest komentarz odnośnie chociażby samego terminala, który również on może się podobać, on może się nie podobać, ale na pewno jego się nie da zapomnieć. Druga kwestia, już bardziej merytoryczna, to jest kwestia samych narzędzi w systemie. W systemie dostępne są wszystkie te narzędzia, które znajdziemy w systemie Kali Linux. Lista tych narzędzi jest ciągle poszerzana. Dodatkowo już w tym momencie jest kilka narzędzi zainstalowanych domyślnie, które dają naprawdę dodają ciekawego smaczku całemu systemu. I takim narzędziem, a właściwie skryptem, o którym stało się bardzo głośno, jest skrypt ułatwiający anonimizację naszego ruchu w sieci. On się nazywa anonsurf. Trzeba go uruchomić jako root. I to, co ten skrypt robi, to nic innego jak przekierowuje cały nasz ruch przez sieć Tor. Tu nie ma znaczenia, czy chodzi tylko o przeglądanie sieci, czy o inne aplikacje. Wszystko leci przez Tora. Skrypt się uruchamia bardzo prosto, tak jak tutaj jest instrukcja obsługi. Uruchamia się startem, uruchamia się stopem. Również ciekawą opcją jest bardzo łatwa możliwość zmiany identity, czyli zmiany naszego exit node. I w tym przypadku nawet będziemy mieli możliwość wybrania kraju, w którym chcemy, aby nasz exit node się znajdował i z tego kraju zostanie przypisane dla nas IP. Więc uruchommy ten skrypt, zobaczmy, jak on działa. Sudo anonsurf start i to wszystko, co jest od nas wymagane.
Musimy poczekać chwilę i będziemy mogli sprawdzić lokalizację naszego IP. No i w tym momencie powinniśmy już być w innym kraju niż Polska. Co zaraz sobie sprawdzimy. Sprawdziłem my IP location i dostaliśmy informację, że znajdujemy się w Stanach Zjednoczonych. Tak więc skrypt zdecydowanie zadziałał. No i równie łatwo możemy zmienić exit node, country name to search Germany. Nie wiem. No i po chwili skrypt nas przełączy i nasz exit node znajdzie się w Niemczech. Dobrze. Trzecia rzecz to jest cały ekosystem Parrot OS. Mamy tutaj zainstalowane narzędzia, które są narzędziami o wiele bardziej cywilnymi. One umożliwiają nam wykonywanie wielu innych zadań, tak jak chociażby LibreOffice czy narzędzia do kryptografii, no, ileś tam masa akcesorii, oczywiście narzędzia do programowania. Wszystko to ma sprawić, że Kali Linux nie będzie, że Parrot OS nie będzie tak jak Kali przeznaczony tylko do jednego celu, lecz stanie się Linuxem o szerszym zastosowaniu, na którym będziemy mogli wykonać inne zadania. On jest również promowany, że jest o wiele bardziej stabilny niż Kali. Na koniec dnia Parrot OS robi bardzo dobre wrażenie. Jego branding jest piękny, narzędzie anonsurf jest bardzo ciekawe, łatwe w użyciu i intuicyjne, natomiast cały jego ekosystem czyni go bardziej user-friendly niż Kali, na pewno warty spróbowania. Należy tylko pamiętać, że narzędzie to tylko narzędzie i niezależnie czy Parrot OS czy Kali nie sprawi, że nasze umiejętności będą większe. Niemniej jednak warto wybrać system, w którym będziemy czuć się dobrze i Parrot OS na pewno dla wielu osób właśnie takim systemem będzie. To wszystko na dzisiaj. Bardzo dziękuję za uwagę i zachęcam do spróbowania Parrot OS i do zobaczenia już wkrótce.